Powitajmy teraz naszych gości. Witamy burmistrza Lyska, pana Arkadiusza Czerwińskiego. Powitajmy dyrektora szkoły, panią Ryszardę Czaban. Witamy wszystkich pracowników zatrudnionych w Szkole Podstawowej w Starogardzie. Wyjątkowo serdecznie witamy rodziców i uczestników Szkoły Podstawowej w Starogardzie.
Historia Ireny Sendlerowej jest wyjątkowa. Pani Irena, podejmując się trudnego zadania niesienia pomocy Żydom, robiła to z potrzeby serca. Jej ojciec przekazał córce dwa przykazania. Pierwsze, że nieważna jest rasa, narodowość czy religia, tylko to, jakim ktoś jest człowiekiem, dobrym lub złym. Oraz drugie, każdemu, kto tonie, należy podać rękę. Przykazania Stanisława Krzyżanowskiego towarzyszyły pani Irenie do końca życia. Akt nadania Szkole Podstawowej imienia Ireny Sendlerowej w Starogardzie podpisany został przez przewodniczącą Rady Miejskiej w Resku, panią Renatę Kulik, i wręczony dyrektor szkoły, panie Ryszardzie Czaban. Proboszcz Starogardu, ksiądz Grzegorz Chmiel, poświęcił sztandar. Mieliśmy wtedy zaszczyt przyjąć, zaszczyt przyjąć wielu gości. To jest kolejna placówka przyjmująca imię mojej mamy, pisała do nas przed sześcioma laty Janina Zgrzemska, córka Ireny Sendlerowej, która nie mogła uczestniczyć w uroczystości. W liście skierowanym do całej społeczności cieszyła się, że ideały jej mamy nadal są ważne, przede wszystkim dla młodego pokolenia. Anna Mieszkowska, autorka biografii Ireny Sendlerowej, skierowała również wtedy do nas słowa wielkiego podziwu dla wyboru takiego patrona. Dzisiaj dobrze wiemy, że sendlerowska misja jest w naszej szkole wypełniana po mistrzowsku. Na szczególne podkreślenie zasługuje to, że społeczność szkolna nie tylko świętuje, ale i rzeczywiście o życiu i dokonaniach patronki uczy się, wie bardzo dużo i nadal zgłębia wiedzę. W tym roku kolejny raz braliśmy udział w akcji Bohater On bądź Historię. To ogólnopolska kampania o tematyce historycznej, mająca na celu upamiętnienie i uhonorowanie uczestników Powstania Warszawskiego. Nasza szkoła uczestniczyła też w akcji społeczno-edukacyjnej Żonkile, upamiętniającej powstanie w getcie warszawskim. Był to największy zbrojny zryw Żydów podczas drugiej wojny światowej. W tym roku został również przeprowadzony konkurs plastyczny na temat tolerancji, o której tak sporo